Kacper, co by tu dużo mówić, trzeba ci pogratulować tej bramki. W końcu to jest twoje pierwsze oficjalne trafienie w takim oficjalnym meczu. Ale co trafiasz takie uznane gole w tym sezonie, to zawsze są tej najwyższej urody. Dzisiaj było też dosłownie identycznie.
Tak, są najwyższej urody. E, Przede wszystkim e, wygrany mecz. To, to, to najważniejsze w Pucharze Polski, że mamy awans do dalszej rundy pucharowej i z tego jestem zadowolony.
Podczas konferencji prasowej trener Zieliński przyznał, że dał ci jakąś podpowiedź przed wejściem na murawę i mówił, żebyś po prostu strzelał. Czy to prawda? Czy generalnie takie słowa faktycznie padły?
Tak, takie słowa usłyszałem od trenera. Było strzelaj dużo. No i jak odwróciłem się z piłką faktycznie, to w pierwszej, w pierwszej myśli, co, co miałem, no to strzał. No i uderzyłem i wpadła i jesteśmy zadowoleni z tego.
I na pewno ten wynik też daje dużo satysfakcji, bo w końcu wygrywamy pierwszy raz od trzydziestego września, od tego spotkania z Łódzkim Klubem Sportowym. I to może też być bardzo fajne paliwo na poniedziałkowe spotkanie w Zabrzu z Górnikiem.
Tak, była, była przerwa be- bez wygranego meczu. Myślę, że ten mecz z Zagłębiem Lubin wygrany da nam takiego kopa, gdzie, gdzie będziemy po prostu radować się w szatni.
I tak na koniec, wymarzony rywal w następnej rundzie Pucharu?
E, że nie mam takiego wymarzonego, ważne, żeby był rywal i po prostu zmierzymy się z nimi i będziemy chcieli wygrać ten mecz.
Jeszcze raz gratuluję tej debiutanckiej oficjalnej bramki, no i oczywiście gratuluję zwycięstwa.
Dziękuję bardzo.